Ostatnia linia obrony. Jest szansa w takiej sytuacji? Zastanówmy się, przeanalizujmy, po cholerę nam takie ćwiczenie i obijanie mózgów. Zapraszam. Cześć, z tej strony Jarek Rogowski, ze mną Wojtek Kostarski, instruktorzy GKMA. Dzisiaj pogadamy sobie o ostatniej fazie, ostatniej linii obrony w momencie, kiedy ktoś Cię atakuje. Dzisiaj skupiamy się na strefie od pasa w górę. Jest to ćwiczenie, które możecie śmiało powtórzyć, ale musicie robić je w sposób bezpieczny. Więc pamiętajmy o tym, że jeżeli robicie coś, co my pokazaliśmy na początku filmu, po pierwsze, rękawice długie, duże, polecam 14 albo 16, fajne, profesjonalne, szczęka i jeżeli nie macie doświadczenia dużego, to kask. Ale pamiętajcie, żeby robić to zawsze pod opieką wykwalifikowanego instruktora. To ćwiczenie, które pokazaliśmy, to jest tak naprawdę elementarz boksu czy tajskiego boksu, kickboxingu, gdzie przyjęcie i oddanie jest czymś oczywistym. Jeżeli chodzi o sytuację samoobrony, a jak wiecie, po to tutaj jesteśmy na naszym kanale, żeby zwiększyć szanse na wasze przeżycie i przetrwanie, to to ćwiczenie będzie doskonałym uzupełnieniem waszego rozumienia dystansu, prewencji, ucieczki, potem blokowania, uderzenia jako pierwsi, o czym zawsze mówimy, ale pamiętajmy o tym, że jeżeli jesteśmy zaskoczeni i weźmy sobie taką sytuację, że Wojtek był zapatrzony w nieskończoność, stał sobie ze swoją narzeczoną, Betty, pozdrawiamy Cię serdecznie, i w tej chwili ktoś po prostu wali go w tubę, właśnie nie zdążyłeś, ok? Jest bomba, właśnie to jest też nienaturalne, żeby w ogóle być w tym dystansie, tak? Więc poszła jakaś bomba, zawirowało mu się w głowie, poszła kolejna, kolejna i mimo całego dużego doświadczenia jednak tych kilka ciosów przyjmiecie. Pamiętajmy o tym, że też gołe ręce się różnią od pracy w rękawicy i te ciosy zupełnie inaczej są odczuwalne. Więc zanim Wojtek przejdzie do kontrataku, w tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby przyjąć te ciosy, które idą mocno. Być może będzie złamany nohal, być może będzie to uderzenie, które przejdzie na głowę. Musicie wiedzieć, jak w tą setną sekundy, po pierwsze, napiąć całe ciało, w miarę utrzymać balans, ok? I jeszcze mniej więcej coś widzieć. Czyli to, co chcemy zrobić, to też obserwować. Wojtek nie ma, jeżeli teraz ja pracuję i obijam go, powiedzmy tak, w sposób sympatyczny, ok, robię to, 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 to Wojtek generalnie nie patrzy w dół, tylko generalnie my patrzymy przez tą małą lukę.
Czujemy i widzimy, jak zmienia się sylwetka agresora i teraz widzimy, czy jest szansa zaatakowania, czy też nie. Przejście do kontrataku w sytuacji, kiedy ktoś bardzo agresywnie was atakuje, nie jest takie proste. Mamy tutaj dużo możliwości. Można wjechać nurkiem w nogi, jak ktoś bardziej ćwiczy zapasy. Można przechwycić, ale przede wszystkim chodzi o to, żeby przez sekundę mieć możliwość zwiększenia procenta szansy na przetrwanie przez to, że wiesz, jak ustawić ręce. Czy tutaj dużo widać? Nie. Tym bardziej, jeżeli pierwsze uderzenie gdzieś pójdzie, drugi gdzieś plaskacz i ja się rozwinę, nawet jeżeli mamy doświadczonego zawodnika, no to słuchajcie, szczęka to szczęka. Jeżeli gdzieś dostaniesz w szczękę, dostaniesz gdzieś za ucho, czy gdzieś dostaniesz trafiony w nohal, to być może, że twoje doświadczenie ringowe też ci nie pomoże. Doświadczenie ringowe i doświadczenie w samoobronie pomaga wtedy, kiedy my w miarę rozpoznaliśmy, co się dzieje i teraz zaczynamy pracować. Ale to, co powiedział Rocky w jednej z części Rockiego do swojego syna, że nieważne tylko jest to, ile jesteś w stanie zadać uderzeń, ale ile jesteś w stanie przyjąć i napierać do przodu, więc odporność na ciosy jest ważna. Teraz, <clears throat> to, co jest charakterystyczne dla sporej ilości bokserów czy kickbokserów, nie mówię o wszystkich, ale mądry trening to nie jest tylko ciężki trening, więc uważajcie na obijanie głowy z całej siły. Nie musicie za każdym razem tego robić tak soczyście jak my z Wojtkiem albo jak robią to zawodowcy podczas treningu boksu i kickboxingu, ponieważ w głowie mamy jedno. W momencie, kiedy moja czaszka, a w niej mózg, zaczynamy się obijać. Knockout powstaje wtedy, kiedy generalnie mózg obija mocno o czaszkę i organizm daje impuls, wyłącz się, bo zaraz będzie problem. Więc chodzi o to, żebyście zaczynali powoli i mocne sparingi albo tego typu determination drille robili nie bardzo często. Więc przechodząc sobie teraz wstecz, kamera poproszę na mnie, mamy dystans daleki, który pozwala mi na przykład na ucieczkę. To jest pierwszy dystans. Lub znalezienie czegoś, co mam pod ręką. Opcja numer 2 to jest dystans, w którym ja mogę zarówno zaatakować, ok, ale mogę się też bronić moimi zbiciami, ok, mogę przyjmować, blokować, mogę kopać, uderzać, wyprzedzać. Teraz jest bliższy dystans, w którym możemy się łapać, klinczować, robić różne rzeczy, ale biorąc pod uwagę ciosy, to jest praca w półdystansie, gdzie te ciosy są rzeczywiście najmocniejsze. I tutaj Mike Tyson był absolutnym mistrzem, praca skrętowa i tak dalej. Więc staramy się być jak najdalej, staramy się unikać konfliktu, ale nie możemy nie brać pod uwagę tego, że ktoś po prostu zdzieli ci plaskacza i zaczyna cię po prostu pizgać. Przejście z defensywy do ofensywy jest niezwykle trudne, dlatego ten rodzaj treningu jest bardzo ważny. Teraz pokażę Wam jeszcze jedno ćwiczenie pod tytułem przyjmij, oddaj, ale pamiętajmy, to co mówiliśmy już w jednym z filmów, jeżeli chodzi o bloki. Każdy blok ma swoje plusy i minusy. Jeżeli jesteśmy zaskoczeni, to to może być dobre, ale może nas też pogrążyć. Jeżeli Wojtek przyjmuje moje uderzenia pięściami, Blisko i to jest wszystko super. Ale Wojtek też nie widzi, że ja mogę mieć nóż, który powinien być zablokowany w ten sposób. Rozróżnienie tego, czy to są gołe pięści, czy to jest nóż, praktycznie jest niemożliwe w momencie, kiedy dostałeś gonga, więc jak najszybciej staraj się za wszelką cenę zwiększyć dystans, uciekaj. A my w tej chwili pokażemy takie najprostsze drille, przyjmij, oddaj do treningu zaczerpnięte z boksu czy kickboxingu. Gotowi? Zakładam rękawice. Pokażemy Wam z Wojtkiem dwie sekwencje z wielu, które skrócą czas reakcji pomiędzy obroną a atakiem. Przypominam, Wojtek teraz generalnie nie ucieka i zrobienie tego tak naprawdę w walce, przyjęcie i zrobienie dwóch dobrych ciosów wymaga naprawdę dużego treningu i tutaj specjalizują się w tym zawodnicy tajskiego boksu czy boksu, którzy non-stop to przyjmują. Więc pierwsze co, obijaliśmy Wojtka, on się ma przyzwyczaić do tego, co się tutaj dzieje. Jedną z fajniejszych metod na to, żeby ktoś na przykład nie zamykał oczu i zaakceptował to, co się dzieje, jest metoda, w której, taka pomocnicza, ręce w dół proszę, gdzie ja staram się postraszyć trochę Wojtka, a Wojtek ma brodę nisko, ma otwarte oczy, lekko przymrużone, ok? I robimy takie sobie wprowadzenie, ok? Dla większości osób robienie czegoś takiego już powoduje, że oczy się zamykają. Także to jest jedna z opcji, które możecie stosować. Teraz robiliśmy tak, że było obijanie, Wojtek tylko przyjmował, ok? Można to z tarczami robić naprawdę mocno, bam! I partner ma się przyzwyczaić do tego huku i do tego spięcia. I teraz robimy sobie technikę. Mamy naprawdę bardzo dużo opcji, ale pierwsza to będzie bez pójścia prawym barkiem do przodu będzie przyjęcie mojego mocnego sierpa na gardę i oddanie prawy prosty i lewy sierp. Zróbmy to raz wolno, jeszcze raz i potem trzy razy szybko. Hop, bam, bam. I teraz trzy razy szybko. Chodzimy sobie hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. To jest pierwsza opcja, czyli po przyjęciu chodzi o skracanie czasu reakcji. Zauważcie, że każdy sport, czy będzie koszykówka, czy będzie boks, kickboxing, Krav Maga, Formuła 1, to jest skracanie czasu reakcji. Teraz opcja druga to będzie przyjęcie tego prawego i oddanie bezpośredniego sierpa lewego i prawego prostego. Zauważcie, że jedno nakręca drugie. Raz wolno, jeszcze raz. Raz, raz, dwa. I teraz robimy to troszeczkę szybciej. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Teraz robimy znowu na tą stronę. Uwaga. Hop, hop, hop. Na drugą. Hop, hop, hop. Na tą. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Pamiętajcie, żeby była eksplozja ciosu, żeby była siła, to w tym stresie jeszcze musicie w miarę możliwości rozluźnić rękę, zrobić pracę skrętową, więc ilość jakby tych szczegółów jest tutaj bardzo duża. <clears throat> Ale tak jak powiedział kiedyś Bruce Lee, Zanim zacząłem trenować sztuki walki, kopnięcie było dla mnie tylko kopnięciem, a uderzenie było tylko uderzeniem. Potem jak zacząłem trenować sztuki walki, kopnięcie już nie było dla mnie tylko kopnięciem, a uderzenie nie było tylko uderzeniem. Jak już jestem wprawionym, że tak powiem, w boju adeptem sztuk walki, przekręcam oczywiście słowa, ale wiecie, o co chodzi, to uderzenie jest nadal tylko uderzeniem, a kopnięcie jest nadal tylko kopnięciem. Każde uderzenie możemy dzielić sobie na fazy, możemy to robić w sposób matematyczny, ale docelowo chodzi o to, żeby robić optymalizację i robić rzeczy bardzo proste, skuteczne i które są zgodne z mechaniką naszego ciała. Dlatego my korzystamy bardziej z boksu i kickboxingu niż z karate na przykład i Wing Chun albo Aikido. Więc róbmy rzeczy, które są w zgodzie z naszym ciałem, które popierają całe ciało, jeżeli chodzi o siłę, uderzenie i tak dalej. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zapraszamy serdecznie do subskrybowania naszego kanału. Dajcie lajka, dajcie komentarz. Pamiętajcie, że jak zrobicie głupi, agresywny komentarz, to my na niego chyba za bardzo nie odpowiemy, więc chcecie zwrócić nam uwagę, powiedzcie coś może krytycznego, ale w sposób konstruktywny, żeby nam się chciało w ogóle to rozkminiać. Zapraszam serdecznie na Instagram, do mnie, do Wojtasa. Zapraszam serdecznie na stronę jaroslawrogowski.pl, gdzie już za chwileczkę, już za momencik, raz, platforma, dwa, kalendarz szkoleń, imprez naszych, warsztatów w całej Polsce i będziecie mogli oczywiście zakupić nasze koszulki Born Against Violence, które będą miały premierę w następnym naszym odcinku. Born Against Violence, czyli urodzeni przeciwko przemocy. Tylko te osoby, które się opowiadają po stronie dobrej, po dobrej stronie mocy, powinny nosić te koszulki. Więc jeżeli jesteś tak zwanym patożulem i masz koszulkę BAW, to znaczy, że prawdopodobnie jesteś debilem. Więc generalnie uważajcie na to. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, nie wiem, o której godzinie to oglądacie. Trenujcie bezpiecznie pod okiem wykwalifikowanych instruktorów i mam nadzieję, że do zobaczenia bardzo niebawem. Wbijcie oczywiście też na mojego Patronite'a jaroslawrogowski.pl, bo też tam się dużo dzieje. No i co? See ya. Dziękujemy bardzo Wojtkowi za użyczenie zajebistej sali Wola Walki, Wolska 46/48, Warszawa. Pozdro.
Jak będziecie za dużo trenowali w ten sposób, to kontakt będzie taki jak teraz z Jarkiem. Jaruś, przedstaw się Państwu. Jarek.
It's not my day today.